Jeśli masz więcej niż 40 lat, to zostań koniecznie do końca. Pytanie, nie? Bo do mnie zawsze jak przyjeżdża wujek, nie? To zrobił duży syf. Zawsze przywiezie jakąś flachę i nasyfi. On nigdy nie potrafi przyjechać normalnie, usiąść i nie zrobić bałaganu. Potem ja muszę po nim to sprzątać, tak? No jakbym miał za każdym razem przynosić duży odkurzacz, no to bym musiał chyba ten odkurzacz mieć w pokoju. Ostatnio w internecie znalazłem sobie właśnie taki fajny gadżet, który podobno służy do wciągania okruchów. No zobaczymy, czy to w ogóle ma sens i czy działa. Ej, niesamowite. Ej, szczerze powiem wam, że nie spodziewałem się kompletnie takiego efektu. No tutaj w ogóle nie ma śladu po tym. A najlepsze, że w tym urządzeniu jeszcze jest taka końcówka, która służy do wciągania właśnie okruchów z laptopa na przykład, którą wystarczy sobie wpiąć tutaj od dołu. I odpalamy urządzenie. I patrzcie, jak to ciągnie, nie? No czyściutki. Szczerze, no nie wiem, jakbym to lepiej wyczyścił. No mi się udało ten gadżet wyrwać na jakiejś jesiennej promocji. Jakbyś też chciał, to daj znać w komentarzu, podrzucę ci linka, gdzie ja to kupiłem.